Jak Wiedźmin 3 zepsuł mi gry. To jest, widzowie, taki pozytywny felieton o Wiedźminie. Ty, muszę to zobaczyć.
Tak. Ja też uwielbiam Wiedźmina 3. Gdy gra wychodziła w maju 2015 roku,
Ej, to widzowie, ja przed obejrzeniem tego materiału powiem wam zupełnie na odwrót. Tak, ja nie lubię Wiedźmina 3. Oglądamy ten materiał tylko po to, żeby zetrzeć swoje opinie na jakiś temat. Jeżeli nie jesteś w stanie zaakceptować tego, że ktoś może mieć inną opinię na temat twojej ulubionej gry, prawdopodobnie nie powinieneś oglądać tego materiału.
jawiła się jako mesjasz RPGów akcji, dokonując, jak się wtedy zdawało, niemożliwego. Zgrabnie łącząc przepastny, różnorodny i otwarty świat rodem ze Skyrima z dynamiczną, filmową akcją i wciągającą fabułą. Formuła Wiedźmina 3, nawet jeśli jej elementy pojawiały się wcześniej w innych produkcjach, stała się
Dobra, ty, ja już tu muszę zapauzować. Pierwsza rzecz, która mnie bardzo mocno kuje, to jest otwarty świat rodem ze Skyrima. Jedna i druga gra ma otwarty świat, jedna i druga gra ma w zupełnie inny sposób zbudowany ten otwarty świat. W przypadku Wiedźmina 3 otwarty świat jest po prostu formą, w przypadku Skyrima otwarty świat jest całą ideą zbudowania gry wokół tego. I należy sobie tutaj zadać podstawowe pytanie, widzowie. Kiedy w Wiedźminie wbijasz levele, kiedy w Wiedźminie zdobywasz coś przydatnego? Gdy robisz główną linię fabularną. Kiedy w Skyrimie wbijasz levele i zdobywasz ciekawe rzeczy na swoją postać? Gdy robisz wszystko poza główną linią fabularną. Te gry one mają zupełnie inaczej zbudowany otwarty świat. Wiedźmin jest grą, która pozwala ci się dowolnie poruszać po świecie, ale jest bardzo liniowo wybudowanym tytułem, który nie zachęca cię do eksploracji, nie nagradza cię za tą eksplorację, nie pozwala ci eksplorować, czy... No bo widzowie, odpowiedzcie mi na pytanie, czy da się zrobić playthrough Wiedźmina, nie zaczynając żadnego questa, robiąc sobie same eksploracje i wbić w nim 50 level? No nie, bo dostajesz za moba 5 expa w momencie, gdy na level potrzebujesz 20 tysięcy. Ta gra zmusza cię do robienia głównej linii fabularnej. Jest liniowa. To jest niestety ogromny minus Wiedźmina, musicie to zaakceptować, jego duża liniowość. Ile razy graliście w Skyrima, a ile razy go przeszliście faktycznie? A tu będzie ogromna przepaść. Ja tego Skyrima przeszedłem 2 razy w życiu, ja grałem w niego z 20 razy. I to jest, słuchajcie, to co trzeba tak jakby zrozumieć, różnicę w tych gier. To, że obaj mają otwarty świat, to nie znaczy, że mają w takiej samej formie zbudowany ten otwarty świat. One na zupełnie innych filarach stoją. I teraz twoim odpowiedzią na to jest pytanie, czego oczekujemy od gier z otwartym światem? Moim zdaniem, jeżeli gra ma otwarty świat, to ten otwarty świat powinien premiować cię za używanie go. I przytoczmy tutaj inny tytuł, który posiada świat otwarty, za którego eksplorację również zdobywasz punkty. Gothic. Najprostszy kurwa Gothic.
Ponieważ w Gothicu posiadasz określoną ilość expa, jaką dostajesz za pokonanie przeciwnika. Ponieważ w Gothicu masz konkretne miejsca, w których leżą przedmioty, które będą przydatne. Ponieważ ekonomia Gothica polega na tym, że zawsze nie masz, masz deficyt budżetu i musisz szukać i ciułać tego golda, żeby ci starczyło na potki, żeby ci starczyło na strzały, żebyś sobie mógł kupić lepszy łuk, prawda?
Niejako świętym Graalem w branży, kopiowanym często i gęsto w kolejnych latach przez czołowe światowe studia, jak choćby Ubisoft czy wewnętrzne studia Sony. Jednak w efekcie powstawały gry co najwyżej moim zdaniem mierne. W prasie i internecie wyśpiewano już chyba każdy możliwy hymn pochwalny na cześć Wiedźmina III, dlatego w tym materiale skupię się na negatywnym wpływie tego klejnotu rodzimego game devu na współczesne gry wideo.
O, to widzisz, ciekawe. A tego, no pierwszy przykład, jaki przychodzi do głowy, to są Asasyny najnowsze. To są gry, które aż krzyczą, my chcemy być Wiedźminem. Takich, słuchajcie, jakichś wyżygów powiedźminowych jest multum i to są gry, które nie potrafią same zrobić nic ciekawego, a próbują być na siłę Wiedźminem.
Żeby zrozumieć maestrię i sukces trzeciej części przygód Geralta, należy wziąć pod uwagę, w jakich czasach powstawała. Po premierze poprzedniczki w 2011 roku królowały coraz bardziej upraszczane, liniowe gry akcji.
Jak Mass Effecty.
W świecie RPG prym wiódł ku niemałemu niezadowoleniu co bardziej hardkorowych graczy bardzo filmowy, ale też minimalistyczny w swym gameplayu Mass Effect 2.
Dragon Age też nowe, to prawda.
Na konsolach triumfy święciły kolejne odsłony serii Uncharted czy God of War. W tym samym czasie pewnego rodzaju prekursorem filozofii gameplayu przybranej przez zespół CD Projekt Red był Red Dead Redemption. Kolejne lata charakteryzowały się wzmocnieniem tego trendu. Mass Effect 3 przyniósł kolejne uproszczenia i jeszcze bardziej efektowną filmową akcję.
A i to jeszcze mówimy w stosunku do Mass Effecta 1, gdzie widzowie Mass Effect 1 i tak jest już strasznie ubogi RPGowo. No jak wygląda system rozwoju w Mass Effectie, widzowie? Tam sobie wydajesz +1 w strzelanie, +1 stary w magię, +1 w osłony, no nie? Mass Effect ma... Ludzie często podają Mass Effecta jako RPG, ale widzowie, Mass Effect to ma tak dużo z RPG-iem wspólnego, jak chłopie Wiedźmin 3. To są gry, które stoją na podwalinach RPG-ów. I tyle. No wiadomo, no Wiedźmin 3 są wiele bardziej RPGowe od Mass Effecta, ale Mass Effect 1 już był, to jest gra bardzo uboga RPGowo.
A tytuł gry roku podczas gali Spike Video Game Awards 2012 zdobył The Walking Dead.
No właśnie, Telltale.
Jasno pokazuje to, że w owym czasie gry dążyły do tego, aby stać się po prostu interaktywnymi filmami, wzorem produkcji FMV z lat 90.,
Ty no, ale przecież to samo Wiedźmin 3 zrobił.
a elementy gameplayowe i wymagająca skupienia rozgrywka tylko w tym przeszkadzały, czego ukoronowaniem było wspomniane wcześniej The Walking Dead.
Nie, błagam, proszę, powiedzcie mi, że on nie powie, że Wiedźmin stanął na przekór temu wszystkiemu, bo Wiedźmin jest wisienką na torcie w tym wszystkim. Jest absurdalnie prosty Wiedźmin, ma bardzo prosty system rozwoju postaci, gdzie dosłownie nie jesteś w stanie zjebać buildu.
W jaki sposób jednak przenieść prostą, nieangażującą rozgrywkę rodem z kosmicznej sagi przygód Sheparda do ogromnego, otwartego świata? Projektowi gameplayu i interfejsu gry wydaje się przyświecać jeden nadrzędny cel – nie przeszkadzać w chłonięciu fabuły.
Tak.
A trzeba przyznać, że fabuła w Wiedźminie grała pierwsze skrzypce.
Jak najbardziej, zgadzam się.
Zarówno wątek główny, jak i poboczny wciągały i angażowały od pierwszej minuty, a kształtowanie wydarzeń na ekranie, głównie poprzez wybory dialogowe zaczerpnięte z ostatnich dokonań studia BioWare, sprawiły, że dzieło CD Projektu było wówczas jedynym takim interaktywnym filmem o rozmiarach książki lub całej trylogii.
Jak najbardziej.
Złośliwi mogliby powiedzieć, że Wiedźminowi 3 bliżej do ilustrowanej animacją 3D paragrafówki niźli do pełnoprawnego RPGa, ale po co tak narzekać w obliczu emocjonującej, wzruszającej, różnorodnej i dojrzałej jak nowe czasy historii?
Nie no, poczekaj, stary. To, że emocje, to, że historia jest emocjonująca, to nie znaczy, że nie można skrytykować innych elementów. No przecież no nie możemy już spłaszczyć gry do widzowie czegoś takiego, że jeżeli jeden element jest dobrze w grze zrobiony, to nie krytykujemy innych. No nie, bardzo was przepraszam, ale nie mogę. Gry są wieloskładnikowym tortem, gry mają bardzo dużo filarów, gry mają bardzo dużo elementów, prawda? No wiecie, na gry się składa muzyka, na gry się składa wideo, czyli elementy filmowe i składa się również element, słuchajcie, mechaniczny, element fabularny, narracyjny, nie?
Gdy po raz pierwszy sięgałem po Wiedźmina 3, byłem zachwycony tym, jak lekka w odbiorze jest to gra.
Tak.
Zastanawiasz się, który
Ale poczekaj, bo są słowa klucz, jak pierwszy raz siadałem. Okej.
klawisz pozwala podnieść przedmiot,
Ej, ale jestem ciekawy tego materiału. Ja nie wiem, czy ten materiał buduje napięcie, żeby finalnie powiedzieć, okej, ale jak to się zestarzało? Czy to będzie, wiecie, taka laurka w stronę Wiedźmina?
jak wykonać akcję kontekstową w danej sytuacji, jak wypić regenerującą zdrowie jaskółkę? Nie w Wiedźminie. Tutaj klawiszologia stale towarzyszy graczowi na ekranie gry, nieprzerwanie podpowiadając, którego przycisku użyć w danej sytuacji. Nie słuchałeś dialogu, w którym postać zdradza lokalizację ważnego dla fabuły miejsca?
Widzę z GPS-em.
Ale nie masz też ochoty wertować dziennika? Nie ma potrzeby. Wykropkowana trasa na minimapie gry zawsze powie ci, dokąd się udać, a jeśli akurat nie jest ci po drodze,
A mi się wydaje, wiecie, że ten GPS, no nie? Ma bardzo duży wpływ na odbiór Wiedźmina. Że my tutaj nie tworzymy takich wewnętrznych historii, takich wewnętrznych przygód w tej grze, gdzie dostajesz od kogoś questa i zastanawiasz się, gdzie on może być. Szukasz go, gadasz z innymi. Tu nie ma takiego oldschoolowego podejścia, gdzie ty sam musisz się zagłębić w tą grę Tylko ta gra ci po prostu wszystko serwuje na tacy. Ty jako gracz nie tworzysz żadnej przygody.
Sprawę uprości system szybkiej podróży. Nie jesteś specjalistą w dziedzinie RPGów? Na normalnym poziomie trudności nie musisz sobie zaprzątać głowy praktycznie żadną z mechanik gry.
Dokładnie tak kurwa jest.
Wystarczy, że podczas walki zrobisz unik w dobrym momencie i z głową użyjesz wiedźmińskiego znaku lub mocnego ataku. Szukasz kupca w mieście? Wszyscy są oznaczeni na minimapie. Nie chcesz przegapić żadnego zadania pobocznego? Patrz, mapa. Ba, nawet wszystkie
Ej, my oglądaliśmy, widzowie, na kanale ostatnio świetny materiał na temat map. Oglądaliśmy materiał na temat map, który to jest zagraniczny materiał o mapie w WoWie. I on będzie podlinkowany. I wy w ogóle się nie musicie interesować WoWem, bo ten materiał mnie wtedy natknął do tak dużej ilości przemyśleń na temat map w grach, czegoś, co się wydaje teoretycznie mega prostym elementem i ja tam tyle ciekawych rzeczy powiedziałem, że mega wam polecam po tym materiale sobie zobaczyć, słuchajcie, film o mapach.
znajdźki zostały oznaczone na mapie świata gry jako białe znaki zapytania. Nie chcesz ryzykować starć z wrogami, których na obecnym etapie rozwoju postaci nie masz szans pokonać? Zarówno wrogowie w świecie gry, jak i nawet zadania fabularne mają swój sugerowany poziom postaci.
Mhm.
Wszystkie te rozwiązania
I teraz tak, widzowie, zadajcie sobie pytanie, czy mielibyście wspomnienia z cieniostworem z Gothica, jeżeli miałby napisany sugerowany poziom i byś wiedział, żeby na niego nie iść, a nie trafiłbyś po prostu na niego randomowo w lesie w tym Gothicu 1 20 lat temu i obsrał zbroję.
w 2015 roku sprawiały, że Wieśka chłonęło się jak najprzedniejszą lekturę. Nawet jeżeli czasem gdzieś przy tym ulatniała się nasza uwaga. Że co? Tak. Gdybym w okolicach 2015 roku miał zdolności profetyczne, to mówiłbym, że będą was te pytajniki, wykrzykniki kłuły w oczy, że te kropki, minimapy, szybkie podróże i rozbuchane interfejsy będą wam odbierały smak życia. Projekt gry określiłbym jednym słowem jako antyimmersyjny. Cutscenki cutscenkami, ale poza nimi wykreowany przez artystów 3D świat gry ma pełnić jedynie rolę dekoracyjną. Ciężar wszelkich aktywności gracza przeniesiony został na dopracowany i zdecydowanie przerośnięty interfejs gry. W każdej minucie napisy, ikony, piktogramy dosłownie zasłaniają miejsce akcji, a wszelakie, niestety w większości zbędne i opcjonalne mechanizmy gry rozgrywają się na dwuwymiarowych planszach, niemal jakbyśmy grali w kolejną odsłonę Football Managera. A pamiętacie, jak kiedyś śmialiśmy się, że już lepiej sobie pograć w Excela? W absurdalny i najgorszy z możliwych sposobów rozwiązano kwestię dostosowania środowiska do poziomu postaci, czyli tak zwany level scaling.
O Jezu, o jest tragiczne.
Niektórzy powiedzieliby, że w Wiedźminie nie występuje, ponieważ przeciwnicy na mapie gry mają niezmienny poziom, a nie dynamicznie zwiększany jak w Oblivionie. Błąd. Owszem, dany potwór w Wiedźminie nigdy nie awansuje dlatego, że Geraltowi właśnie podskoczyły statystyki. Nie. Tutaj zastosowano jeszcze gorszą formę level scalingu. Poziom wyzwania, niczym w grach MMO, zwiększa się w kolejnych krainach, do których przenosi się Geralt. Jednak nie zostaje to ani w żaden sposób uzasadnione fabularnie, ani nie walczymy faktycznie z coraz potężniejszymi monstrami.
Ot, po prostu dziki pies w Białym Sadzie ma
Wiecie, jaki ja mam największy problem z Wiedźminem? To, że w Wiedźminie walka z każdym przeciwnikiem wygląda identycznie. Czy ty walczysz, stary, z gulem, psem, wieśniakiem, szermierzem, rycerzem, kopie last bossem, ty klikasz atak, unik, atak, unik, atak, unik. W to samo tempo. I teraz, jak ktoś będzie złośliwy, to powie: co ty pierdolisz? Przecież to dokładnie brzmi tak, jak gra w Dark Soulsy robisz. Atak, unik, atak, unik, atak, unik. To ja wam wszystkim proponuję wejść do Dark Soulsów, zamknąć oczy i zrobić atak, unik, atak, unik. I zobaczcie, czy zadziała. A potem zróbcie to samo w Wiedźminie i zobaczcie, czy zadziała. Bo tutaj kluczowym, słuchajcie, słowem jest tempo. Czyli częstotliwość, z jaką wy wciskacie te przyciski. Odstępy, rytmika.
poziom pierwszy, ale za to taki sam dziki pies na północno-wschodnim krańcu Velen ma już poziom 35, czego nie rozumiesz. Wzrost potęgi postaci objawia się tym, że jako żółtodziób jesteśmy w stanie pokonać utopcę w miejscu X,
A ja muszę to powiedzieć, bo ja nie wytrzymam. Widzowie, Wiedźmin 3, ogólnie Wiedźmin, to jest świat, który najbardziej by pasował do soulsowego systemu. <laughs> Ja wiem, że jestem soulsowym świrem i to brzmi już absurdalnie w moich ustach, ale grasz pierdolonym Wiedźminem, maszyną do zabijania monstrów. Jesteś w stanie zabić każdego potwora, a jedynie wiąże się to z twoimi umiejętnościami jako Wiedźmina. I w Soulsach masz system levelowania i mógłbyś tego Wiedźmina sobie troszkę ulepszyć, ale teraz wyobraźcie sobie, że taka baba wodna nie jest random, albo takie szeptuchy, a nie są randomowym bossem, tylko są faktycznie trzyczęściowym bossem jak z Bloodborne'a. No przecież to by było kurwa genialne. Dettlaff, stary, jest nagle bossem, wielkim fabularnym bossem z paskiem życia i walczysz z nim kilka minut na śmierć i życie. I masz jakiś tam system levelowania, nakładasz tam jakieś smary na tą broń, ale teoretycznie nie musisz tego robić. Jeżeli jesteś odpowiednio zręczny, jeżeli jesteś odpowiednio przystosowany do grania w te gry, to jesteś w stanie tych bossów robić od razu. I to by się idealnie sprawdzało z, słuchajcie, no ogólnym lorem Wiedźmina, że Wiedźmin jest maszyną do zabijania potworów.
lecz za to po miesiącach treningu możemy ubić takie same utopce w miejscu
I nadal by to miało sens, no bo słuchajcie, każdy potwór był dla Wiedźmina no, szansą na śmierć, nie? On za każdym razem musiał uważać. I dokładnie tak działają Soulsy.
Y. Rozczarowujące, prawda?
Po takich Dark Soulsach każda inna gra z elementami walki wydaje się tandetna. No to jest problematyczne. No tak, widzowie, jest. To jest droga, na którą schodzi się raz. Jak zobaczycie dobre systemy walki, to już nie jesteście w stanie wtedy tych złych, nie?
Nie
Co z tymi znakami? No nie no, Quen to jest tragedia w tej grze, to jest tak źle przemyślany system. W sensie problem Quena jest taki, że on absorbuje instancję damage'a. Nie byłoby to problematyczne, jeżeli on by absorbował damage, tylko jeżeli ten damage po przekroczeniu granicy Quena dawałby ci jakiegoś, nie wiem, poise breaka, staggera, stuna, cokolwiek, stary. Tak jakbyś dostał hita, no nie? Ale tutaj jest tak, że ty możesz mieć Quena na pierwszym poziomie, dostajesz ogromnego hita jednego, no i nic się nie stanie i on wybuchnie.
się
Co jakby Wiedźmina 4 zrobili Souls-like'owo? Dupy by pękły? No ludzie by chcieli zagrać w Wiedźmina 4, a okazałoby się, że Wiedźmin 4 jest Souls-like'iem i wymaga od ludzi większych ingerencji. No to ludzie by giga byli zirytowani, to na pewno.
też już nad omawianym wielokrotnie wszędzie systemie wiedźmińskich zmysłów czy osławionym dysonansie ludonarracyjnym wynikającym z pospieszającej gracza fabuły i jednoczesnym natłoku zupełnie nieistotnych, wręcz pierdołowatych aktywności pobocznych. Jednak nawet te gorsze rozwiązania przeniknęły do innych mainstreamowych produkcji AAA. Formułę trzeciego Wiedźmina jako pierwsze z wielkich studiów do swojej gry przeniósł Ubisoft.
Dokładnie, Assassin.
W zapowiedziach Assassin's Creed Origins wydanej w 2017 roku podkreślano, jak duży wpływ na projekt gry miał magnum opus CDP-u.
O Jezu, jaki movement, kurwa.
I nie były to słowa rzucane na wiatr. Jeszcze agresywniej kierunek ten realizowały kolejne części serii Odyssey i Valhalla, wydane kolejno w
Jakie brzydkie napisy. Tam są takie napisy w tej grze, jakie brzydkie napisy.
2018 i 2020 roku. Inne studia również nie próżnowały. Guerrilla Games ze swoim Horizon Zero Dawn także przeszczepiło formułę znaną z przygód Geralta, a najnowszym elementem tej wyliczanki może być zeszłoroczne hitowe Hogwarts Legacy, no i rzecz jasna Cyberpunk, który ani myśli wytyczać własnego stylu gameplayowego. Niestety, wymienione powyżej gry jedynie bezmyślnie wykorzystują projekt swojego wielkiego poprzednika. Ich deweloperzy zdają się nie zwracać uwagi na fakt, że w przypadku gry komputerowej znaczenie ma synergia pomiędzy elementami dzieła. Wiedźmin 3 obok lekkiej formuły zachęcającej do wymaksowania gry oferował także bogatą i wciągającą fabułę, bohaterów z krwi i kości oraz zadania poboczne, z których nawet te najmniejsze stanowiły atrakcję. Deweloperzy Ubisoftu i Guerrilla Games prześcigają się w budowie absolutnie nijakich bohaterów, taśmowo produkowanych na modne ostatnimi czasy w Disneyu modłę silna, zaradna baba oraz żałosny, słaby samiec. Natomiast
Ty no, ale to się sprowadza do tego, co było na początku materiału, że te RPG są uproszczane. I te RPG są dalszym pociągnięciem tych wszystkich upraszczanych starych RPGów. To jest pokłosie właśnie Mass Effecta dwójki, trójki, jedynki. To już były te czasy, gdy no, widzowie, jak jesteście oldschoolowymi graczami, no to zazwyczaj RPG kojarzyły się z systemami, które były nawiązaniem do D&D. Taki Kotor 1-2, którego możecie kupić na Instant Gaming za 5 zł. To jest, widzowie, system walki, który bazuje na systemie Dungeons and Dragons, prawda? I on jest uproszczony. System Fallouta. System Fallouta też bazuje, no system Fallouta akurat bazuje na tym, na GURPSie, prawda?
socjopatyczny potencjał bohaterów Hogwarts Legacy powoli staje się memem.
I z tymi się kojarzyły RPG.
Bez postaci, które są nośnikiem historii, nie da się zbudować żadnej fabuły. 9 lat minęło, odkąd pierwszy raz rozpoczynaliśmy z Geraltem poszukiwania Ciri. Choć przez długi czas wydawało się, że nic nie przebije tego doświadczenia, a kolejne tytuły AAA adaptowały mechanizmy gameplayowe dobrze znane z gry polskiego dewelopera, wszystko wskazuje na to, że era post-wiedźminowa dobiega końca. Pierwszą jaskółką było wydane już w 2018 Red Dead Redemption 2. W zeszłym roku dostaliśmy Baldur's
Ale zobaczcie, że to nawet to się przekłada na takie gry jak Baldur. No co się stało z D&D 5.0? No przecież D&D 5.0 to jest takie kurwa gówno. No i Baldur's Gate 3 siedzi na D&D 5.0, który jest no gówniany, no nie oszukujmy się, no porównując do 3.0, do 3.5, no to jest zjebany system, jest tak chłopie uproszczony.
3, który z miejsca zdetronizował Wieśka w corocznym plebiscycie gry online na RPG wszechczasów. Tymczasem coraz liczniejsze tytuły z Japonii zaczynają pokazywać amerykańskim i europejskim studiom, jak powinny wyglądać otwarte, imersyjne światy.
Tak, tylko Elden to też upraszcza i to jest ten problem, że oni też poszli w tą stronę. No Elden w stosunku do poprzednich swoich gier, do Sekiro, do Bloodborne'a, do Dark Soulsów 1, 2 i 3, no niestety jest uproszczony, jest skasualowiony.
Na czele z nowymi odsłonami Zeldy, Elden Ringiem czy jeszcze świeżutkim Final Fantasy VII Rebirth. I choć nie ze wszystkimi tymi tytułami jest mi po drodze, z nadzieją wyczekuję wyjścia mainstreamowych gier z okowów przerośniętych interfejsów i powtarzalnych aktywności.
Kurde, mnie strasznie dziwi to nawiązywanie do tego interfejsu, bo mi się nie wydaje, żeby interfejs był tutaj dużym problemem. Moim zdaniem to jest upraszczanie tych gier największym problemem. Tutaj główne skrzypce w Wiedźminie gra to, jak dużą ingerencję ty masz w grę. Jak bardzo Wiedźmin 3 jest ergodyczny. Że fakt, że Wiedźmina da się przejść po prostu trzymając gałkę do przodu, klikając stary atak, prawda? To mi się wydaje, że jest ten problem, że to jest gra, która nigdy przed tobą nie stawia żadnego wyzwania. No nie da się z Wiedźmina wyciągnąć wyzwania, prawda? Ta gra nie zachęca cię do optymalizacji buildu, ta gra nie zachęca cię do ekspienia, ta gra nie zachęca cię do eksploracji. Jeżeli oczekujesz jakiejkolwiek głębi z gry, no to sorry, w Wiedźminie tego nie możesz zrobić. W Wiedźminie możesz zrobić challenge na wyczyszczenie widzowie wszystkich pytajników, no ale tam się kończy wyzwanie Wiedźmina, no niestety, no nie oszukujmy się. Te gry nie mają w sobie głębi nowe i to jest tutaj problem. I problemem jest to, że ludzie nie potrafią zrozumieć tego, dla niektórych to jest niepojęte, że gra może być prosta na pozór i głęboka wewnątrz. Ludzie nie kminią tego. Dlaczego Mario 64 jest proste na pozór i zrozumie każde, głębokie wewnątrz? Bo ma bardzo dużo różnych mechanik stary movementowych. Dlaczego prosty do zrozumienia jest, nie wiem, koncept LoL albo Doty? Masz 5 bohaterów po każdej stronie, każdy ma 3 skille i ulta i wygrywa drużyna, która stary zniszczy Ancienta po drugiej stronie. To jest bardzo proste założenie. Pokemony mają banalne założenie. A ile jest matematyki w Pokemonach? IVsy, EVsy, chłopie, natury, efekty pogodowe, typy Pokemonów, staby, typy ataków, HM-y, TM-y, który pok możesz się czego nauczyć, ewolucje, kiedy, przy jakiej ewolucji dostajesz jakie movesety, no nie? To jest pojebane totalnie. A Pokemony są banalne do zrozumienia. Diablo 2, Diablo 1, banalny tytuł do zrozumienia, jak dużo ma głębi w itemizacji. To jest to, widzowie, co wy musicie zrozumieć. Gry mogą być proste, ale oferować bardzo dużo głębi. Path of Exile, słuchajcie, ukrzyżujecie mnie za to.
Jest banalną grą do zrozumienia. Bierzesz build i pakujesz wszystkie rzeczy w damage. Jak ci się świeci gdzieś damage procentowo, to to zakładasz. I zakładasz sobie fireballa i zakładasz sobie rzeczy. Fireball jest większy, fireball jest więcej, fireball się odbija, fireball zostawia dotę na ziemi. I zostawiasz sobie cztery takie rzeczy i napierdalasz jednym fireballem. I przejdziesz tak, stary, PoE i dajesz wszędzie damage, gdzie się tylko da. A sufit jest absurdalnie wysoki. Tylko wam się wydaje, że ten próg wejścia jest wysoki, bo ta gra po prostu pokazuje wam swoją szerokość od samego początku. I tutaj problemem nie jest to, jak gra jest skomplikowana, tylko problemem jest to, jak dużo wy widzicie tego skomplikowania na samym początku. To jest, widzowie, to, co jestem w stanie powiedzieć na ten temat, wiecie?